Witam, witam, Polski Kaszlak, a yeah! Słuchajcie, dzisiaj, e, aha, tam skończyłem, w sensie e, te reszt, tą resztkę nadkola, w sensie ta, e, później ewentualnie jeszcze sobie tutaj doszlifować, żeby pasowało, bo to chodziło o takie zaoblenie, żeby po prostu pasowało tutaj do rogu, żeby to było e, zamknięte, nie? Ale to mniejsza o to. E, I dzisiaj chyba tak coś czuję, żebym przeszedł w końcu na przód. <clears throat> Słuchajcie. Mam do wycięcia tą całą przegrodę, yy, znaczy firewalla, yy, tak? No, przegrodę. Silnika? Nie, <laughs> jak silnika? Jak tu nie ma silnika, chłopie. Ze ścianą grodziową, no. Czyli tutaj muszę powycinać tą rzeźbę. To jest raz. Tutaj mam w zasadzie luźno, bo tak sobie troszkę tam pogniło, że po prostu tu już się nic nie, nie trzyma, więc spoko, mam troszkę luzu. Tu muszę naciąć, ale tu już nie będę szukał zgrzewów. Tu muszę rozzgrzewić, tu widzę trzy punkciki, tu chyba dwa albo też trzy. Tutaj, kurry zapio, nie wiem, tu też wychodzi, że z dwa, trzy, cztery nawet, nie wiem jak ja to zrobię. I chyba podejdę od strony bagażnika, e, od strony bagażnika i z tamtej strony po prostu e, wezmę freza i rozfrezuję te zgrzewy. W ogóle te szpilki, e, bo powinienem, wytnę w ogóle sobie taki kawałek, żeby pomierzyć do śrub tych trzech od wahacza, bo taki widziałem, chłop tam robił to, coś takiego liczył, czyli od szpilek sobie pomierzę, żebym w ogóle miał jakiś, jakiś punkcie wyjścia. To jest raz. Mm, bo tabelka też nie jest e, kurwa równolegle do podłoża, powiedzmy, jest delikatnie pod kątem. No tak, tak bym stwierdził, tak bym stwierdził, że jest delikatnie pod kątem. W ogóle te szpilki, yy, może tutaj, czekajcie, pokażę wam. No widać, że się yy, chybocze. W ogóle tutaj są też te dystanse śmieszne, ciekawe jak, jak ujdzie, wyjdzie nam z tą zbieżnością. Bo to jest taki większy dystansik i tutaj takie malutkie, czekajcie, przybliżę. Takie malutkie podkładki dystansowe. Tutaj mamy troszkę ich jakby więcej. Nie wiem, czy takie zwykłe są. Nie, jakieś takie cienizny. Słuchajcie. <clears throat> A składa nam to się z trzech elementów, czyli cała, cała, cała ta mocowanie resora, tak, ze ścianą grodziową. Tu idzie to jakby wzmocnienie tego, nazwijmy to MacPhersona. I tu jeszcze osobno blaszka od wewnątrz właśnie z tymi szpilkami.
I tu na dole, i tu na górze. I jak ja mam się za to zabrać, nie mam zielonego pojęcia. No wiem, że chciałbym sobie tutaj wyciąć tu i tu na dole małe okienka, żeby miarką przejść i po prostu zmierzyć ten rozstaw szpilek. Tak mi się przynajmniej wydaje. Przynajmniej na początek. Tutaj ewentualnie, nie, tutaj no nie zmierzę, bo to jest jakieś krzywe. Tu od ziemi też nie, nie zmierzę. Kurwa, nie wiem jak, jak, jaki punkt wziąć, co, co jest, coś od czego odmierzyć. Ale jaja. Dobra, pany, słuchajcie, wyciąłem y, otworki inspekcyjne, słuchajcie, takie to puszki Pandory. No i sobie mogłem chwycić y, tutaj śrubę, no to tak z pół, z pół centymetra trzeba dodać do wymiaru, tędy idzie miarka i pyk do śruby. Akurat z tej strony, y, bo sprawdzałem i z jednej, i z drugiej strony, jeszcze sobie naciąłem, żeby po prostu e, miarką chwycić, bo troszkę mi uciekała, a tak mogę, o, i zajebiście. E, I tak, e, na dole to samo. Słuchajcie, wstawiałem te zastrzały, tak, pierw tam jeden ten próg wycięłem, e, później dopiero podłogę i ten próg zostawiłem dolny. E, I słuchajcie, jestem z wami szczery, e, maluch się nie rozjechał. Brawo, Kwiatku, jak ty to zrobiłeś? Kurwa, nie wiem, może on już jest rozjechany, <laughs> ale nie, dobra, na poważnie. <clears throat> Pomierzyłem sobie i wychodzi mi sto dwadzieścia i pół. No to sto dwadzieścia, no bo pół to tej szpilki, bo ja chwytałem ją nie od środka, tylko po prostu za ten kraniec, powiedzmy, tak, śruby. Z tym, że ciupkę się rozjechał. Dobra, nie będę was ściemniał. Te dwa otwory są w porządku. Względem akurat tego mierzyłem. Nie mierzyłem tutaj, bo to jeden chuj, tu jakoś mi wygodniej. I to względem tych, ty, tą, tej i tej, nie, czekaj, tak? Te, te, aha, tej i tej jest w porządku. I tylko ten o dwa jebane milimetry mi się otwór przesunął względem yy, kurwa tego, nie? Jak tu jest sto, yy, powiedzmy siedemdziesiąt pięć milimetrów, nie, kurwa, no siedemdziesiąt pięć milimetrów, to tutaj mam siedemdziesiąt dwa. I kurwa powiem wam, że tutaj wychodzi rzeczywiście o te dwa milimetry względem te, yy, tutaj, mimo że ta śruba jest w porządku, tylko to, tu mam odchylenie. Ale dwa milimetry, słuchajcie, ja mi się wydaje, że, że bez przesady, panie, to yy, później dopiero to mogę sobie chyba tu naciągnąć. Nie, no kurwa, nie jest źle. Jak mówię, każdy z was chyba przeżył historię, no teraz nie będę się tłumaczył, ale tylko tak a propos wrzucę, że yy, kurwa, jak ktoś tam ma okoliczne wiochy takie, wiecie, zabite dechami, to tam maluchami skakali, kurwa, paliwa nie było, to benzynę ekstrakcyjną wlewali, kurwa, skakali z tych skarp. Yy, wszystkie o, te offroady stały, maluch przejeżdżał, progów nie miało i to jeździło, nie? W sensie, yy, kurwa. No dobra, słuchajcie.
Ech, co by tu teraz zrobić? To mam pomierzone, czyli po sto dwadzieścia. Muszę jeszcze, tutaj jest ten kąt taki też, ale kurwa ja mam położonego go na boku. Powiedzmy, o, że tak jest maluch. To jest yy, podłoga i to jest wyżej, tu jest niżej. Nie wiem, jak ja mam to zmierzyć teraz. Od czego się... A może... O, ty, kąt bym złapał jakoś i tu se zmierzył. Nie, to głupie? Czekaj. To co to robi? Aha, to lewo, prawo to nie. Jakby tu kąt zmierzyć? Dobra, to trzeba, to trzeba się zastanowić, pomyśleć i w ogóle zacząć coś działać, bo na razie to tylko paplanina i nic się nie dzieje. Czyli robota w normie. Jeszcze piwko, jakaś małpka. Na szczęście kwiatek nie stygł, więc coś trzeba wymyśleć. Słuchajcie, jesteście niesamowici. Jeszcze pięć dni do końca w momencie, jak teraz nagrywam, yy, do końca aukcji z figurką Buddy a la kwiatek. No po prostu yy, kapcie spadają. Słuchajcie, odpieczętowałem sobie tutaj tą blachę, yy, która przy okazji też była przyspawana do podłogi bagażnika, jak, jakby to nie nazwać. Yy, więc mamy oryginalny lakier, panie Jacku. Yy, no, bo wiecie, mógłbym zostawić, tylko że tutaj musiałbym ciąć, a nie wiedziałem, czy, czy, czy to już puściło, czy nie. No co, tak to wygląda. Coś tam chcieli poukrywać, śrubki powycinali, nowe wstawili. No, ale przynajmniej słuchajcie, blachę zabezpieczyli, więc super. Podkładówka taka, wiecie, typowa, to jeszcze z pędzla. Jeszcze z pędzla taka, wiecie, hammerite'owa, więc super. Nie, no wiadomo, ja tam nie będę nikogo oceniał, bo tak jak ktoś umiał, tak chciał i naprawił. Chociaż no wiadomo, <clears throat> zostawia to wiele do życzenia, bo teraz kwiatek musi z tym walczyć, panie Jacku. Panie Jacku. No dobra, to idę z tamtej strony, od bagażnika, od góry po prostu odnituję to, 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 a potem będziemy myśleć, co dalej. Dobra, takie małe nowinki. Czyli te zgrzewy sobie takim frezikiem półokrągłym. No akurat nie było w zestawie takiego e, o, typowo takiej kulki. Oczywiście młotek połamałem. Chłop, chłop robi malucha, nie umie młotka używać. I słuchajcie, e, z tamtej strony zaraz podejdę, zgrzewy rozwierciłem. Szpachelka, zwykła do skrobania, ta jakaś jest wyjątkowa, kurwa mocna, bo tłukę w nią i po prostu, wiecie, ten, yy, tą resztkę, tu widać jak przeszła, yy, tą re, tego resztkę tego zgrzewu, czekajcie, moment.
O, tu moje stanowisko, kurde, taborcikowe. Yy, I słuchajcie, tu już widać, że po prostu odchodzi blacha od blachy. No oczywiście tu mi zjechał frezik. Yy, I na tyle głęboko, aż widzę, że rdza idzie i w sumie to taka blacha, dwie blachy się robią, nie? Tu już jest puknięte, tu już odeszło. Yy, tutaj trzeba przypierdolić, odeszło, odeszło, więc kilka razy. Na przykład tutaj widać, że jest jako całość, ale tu jeszcze tutaj nie, nie doszedłem, więc tak to wygląda. Odsuń, o, jesteśmy w bagażniczku. Hops. Kurde chłopy, ja tu już miałem to wyciąć, a nie wiem jak to zrobić, yy, bo tak. No z początku plan był dobry, no to sobie to rozgrzałem od podłogi, tak, bagażnika. No to okej. Tutaj po bokach to w sumie mogę wyciąć. Tutaj przy nadkolu też spoko, nie? Czy po prostu taki kwadrat wyjebać, tylko wiecie co? Bo mnie martwi jedna rzecz. Bo tutaj są na te szpilki, tutaj jest kurwa yy, raz, dwa, trzy, jest pełno zgrzewu, zgrzewu, a ta blacha to wzmocnienie jakby pod amortyzator. Kurwa, i nie wiem jak to zrobić teraz, bo ono pewnie idzie jeszcze tutaj, gdzieś nawet tu chyba tak o, jakoś dotąd. Tak mi się wydaje, bo tu nawet tak jakiś charakterystyczny łuczek, no bo tu mamy to wytłoczenie, jakby to miało się chować tu. I teraz nie wiem, czy to idzie dalej, głębiej, aż do samego końca, do końca wytłoczenia, czy nie. Nie wiem, co zrobić, kurde. Się zamotałem troszkę. Nie wiem, co... Pokaż z tej strony. Eee, co by tu zrobić? No tu powiedzmy mogę ciąć, tak? Eee, nie mam pomysłu, nie mam pomysłu, po prostu. Dziura. Co odkute, to odkute, hej. Kurwa, ja pierdolę się, namęczyłem z tym. Takiego w ogóle fikołka. Ciekawe, czy z tego wymiary szczytam. No udało się, no trochę te zgrzewy, no jak widać losowo, tak? Tutaj gdzieś dwa, tu jeden, tu jednego w ogóle zapomniałem, ale on w ogóle to chyba nawet nie trzymał, tak? Więc jaja. Ale dobra, najważniejsze, że się dowiedziałem, że to wzmocnienie tego, e, jak to się nazywa, amortyzatora, powiedzmy, to idzie tutaj gdzieś do połowy, czyli mniej więcej tak jak było to zagięcie, takie sprasowanie i teraz po prostu wiem, gdzie mogę ewentualnie ciąć, tak żeby po prostu tego nie rozpierdolić, bo na tym mi zależało, nie? Drogi pamiętniczku, właśnie jeszcze bardziej zepsułem malucha niż zepsułem. Koniec. Słuchajcie, jest przegroda, ściana grodziowa z tym mocowaniem resoru, wyrwane.
Kurde, no powiem wam, że tak. Fajnie, że te zgrzewy po, porozgrzewiłem, więc super. E, tutaj wycięłem y, blachę, bo już nie chciałem, słuchajcie, y, tutaj próbować, bo tu są ze cztery ten, to będzie mi chyba łatwiej z tamtej strony jakoś zaatakować. E, mam lepszy teraz dostęp, żeby to wyczyścić. I ogólnie zanim wstawię w ogóle tą nową ścianę grodziową, która jest no piękna w porównaniu z tym, to w ogóle yy, to, to, kurwa, no jeden krawężnik i ten maluch po prostu by pękł w pół, nie? Przynajmniej ten przód. Tutaj natomiast zanim w ogóle wstawię, to będę musiał chyba pierw to yy, tutaj to odbudować, ten kawałek taki, tej blachy, yy, bo resztę chyba zostawiamy. I też zastanawiam się, co zrobić z tymi nadkolami, w sensie no kawałka niejako brakuje. Tutaj też jest podgnite. Kurwa, nie wiem, no, niepotrzebnie może na boku teraz ten maluch leży, a już go nie postawię na tą chwilę, przynajmniej na ten. Więc tu będę musiał jakoś sobie radzić w taki sposób, żeby po prostu przy z powrotem kładzeniu na koła i dalszej demolce nie, nie uszkodzić. No trzeba będzie tu opiłować, tu poczyścić, nawet pod tym klejem widać, że korozja wlazła, nie? Więc tak to wygląda. Większych szkód nie pamiętam. Tutaj tu już w zasadzie to już cięłem. Eee, cięłem, cięłem. Tutaj też resztki tej podłogi grodziowej zostało. Mówię o tym na przykład, nie? Eee, no i trzeba będzie dalej dziubać. Ja pierdylam. Coś ty, kwiatku, zrobił. Eee, ja pierdolę. Ja pierdolę. No muszę tak, muszę tak, bo to też powinienem wybić, bo to się przyda. Takie aluminiowe te fikołki. A w środku belka? W środku tak powiem wam, że gdzieniegdzie tam kurwa... A, teraz nie mam latarki, moment. Dobra, mam latareczkę. Słuchajcie, no gdzieniegdzie tam powiedzmy ten smalec w postaci smoły został wtłoczony, ale tam głębiej to już po prostu widać, że, że po prostu już no, no nie, no nie, nie będzie to banglało. Więc dobrze, że mamy nowe. A tutaj po, pordzewiałe? Pordzewiałe, panie Jacku? Nie, no żyleta, żyleta. Teraz jak to wstawisz? Dobra, odcinek dywagacyjny, czyli bez większych postępów. Bardziej psucie niż psucie. Eee, no nic, no to słuchajcie, no będę czyścił to na razie. Trzeba to po prostu ogarnąć, ten ba- barłóg, tę resztę tych mas, to wypierdalać, żebym się o to nie zabił. Eee, no i pomyśleć. I chyba będzie trzeba te nadkola wewnętrzne, kurwa, kupić, bo tylko wiecie, no cały czas mnie to mocowanie zastanawia, bo ono idzie aż tam do wewnątrz bagażnika niejako, nie? I muszę to jakoś pomyśleć logistycznie, że tak powiem, już pomijając logikę w ogóle w moim wykonaniu. Ale co, bawię się świetnie, kurwa zajebiście, po prostu skaczę z radości. O Jezus, kwiatku, co ty gadasz? Dobra, słuchajcie, to chyba będzie na tyle, przynajmniej odcinek. Jeszcze raz dzięki, że jesteście tacy hojni na tego wośpa. Eee, miłego dnia życzę wszystkim, jesteście po prostu, kurwa, the best. Pozdro!
Nie, no nie zostawię, w sensie yy, jeszcze porobiłem sobie. I co? I wstawiłem nową podłóżkę, znaczy nawet pasuje. Tu się nagnie, tam się nagnie, tam się nadda, tam się przypierdzieli. Luks. Tutaj teraz jakieś takie, ale nie, bo to trzeba trochę cofnąć pewnie, albo odgiąć, albo coś, albo to może mi się wykrzywiło jak ten, chociaż, albo cały maluch spierdolił. Ważne teraz ten, tutaj będzie trzeba te śrubki przymo-, przymocić, czyli to tu i sobie zmierzyć, czy to wszystko pasuje. Kurwa, luks, ale ten. Czekajcie, bo jakbym sobie to przy, przyspawił do tego i później do tego, oczywiście wcześniej, wcześniej robiąc to, bo tu taki spory nawet kawałek jest, tej blaszkie, blaszkie i później mógłbym się bawić tymi błotnikami, Hyb, hy, hibo, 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 tak mi się wydaje, ale coś takiego, o, o, pasuje, pasuje, ładne, kurwa. Chłopie, nie pogadać, zagramanica, Ameryka, te perze, nie powiem co, że prawidłowo, <laughs> że prawidłowo. Czekajcie, coś jeszcze miałem? Nie, dobra, to na razka, cześć. A, podłogę mógłbym przy... A, jebać, już mi się nie chce. No dobra, no mówiliście. Dobra, to się trzyma na słowo honoru i to jest tylko w zasadzie przyłożone, bo ja powinienem włożyć to jakby pod spód i to powinno wychodzić na to, nie? E, ale coś tak kombinowałem i to mam, no w zasadzie tylko na jednym klipsie tu się trzyma, to nie ma szans, żebym jak to jakoś sensownie włożył. Ale kury, zapiał. Później jeszcze jak to psiknie się jakimiś kobrami, jakimiś raptorami, słuchajcie, ale będzie żyleta. A jakie krzywe? Uuu, nie pogadasz.